Hej, osiem tella osiem. E, sorry, że w poprzednim filmiku, czyli w pierwszym, e, jakość była taka głosu bardzo słaba. E, to się zmieni i mam nadzieję, że teraz głośno mówię, ale nie wiem, ale sprawdzę po nagraniu. Dobra, e, napiszę, że nagrywam, hej, i tak dalej. Dobra. Może zmienię animkę. Tak, tak, chwalę się. Dobra. I tak, dzisiaj chciałam założyć sobie takie nowe konto i to nie będzie takie, że mam szósta lawa, dam sobie rzeczy, z listy życzeń. To nie będzie takie coś. I wiem, jestem dziwna teraz. Wytnij się, dobra. Więc tak, ja pozdrawiam jak na razie yy, Nick, Nikki zero sześć. No i tak. Chodzi o to, że założę sobie takie nowe konto i będę miała dwa konta, o to bardziej chodzi. Dobra, zaczynamy. Jezu, ja pisać nie umiem. Dobra, to się wytnie. Tak to jest, gdy ma się dzidziusia w domu. Dobra, e, dobra, dobra, może jeszcze raz. Dobra, graj teraz, wii. No szybciej. Bo ja chcę zobaczyć, jakie są stroje nowe, bo ponoć jakieś nowe doszły. No włosy takie same są. Czekajcie, twarz zmienię. Jezu. Kolor ust, najważniejsze. Może nie, ale za jasne. Za dziwne. W sam raz. Nie, to są za jasne. To są też jakieś dziwne. Yy, dobra. Nie.
Niech już będą te. Teraz włosy. Tego musi być kolor włosów, żeby to jakoś wyglądało. O taki. Spoko. Teraz to. To mi się bardzo podoba. Wiem coś, że to dziwne, ale to mi się bardzo podoba. Takie białe, ładne. Dobra, teraz spodnie. Uhuhu. A to nowego doszło. Aha. Spoko. Zmienię tylko kolor. Nie wiem, biały? Niech będzie na biało będę ubrana. Ale buty mają być czarne. Mm, te buty. Tak, te buty. Okej. Czekaj, a teraz najgorsza nazwa. Zapytać się was. A ja się... Nikt nie napisał mi na razie. Nie! Jezu, bardzo przepraszam. Dobra. Więc tak, pozdrawiam. Sonia Kasa, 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 małpa. <laughs> Yy, dobra. Może jeszcze raz? Serio nikt więcej nie chce mi napisać hej it? Ale wy jesteście. Hmm. Dobra. Login, nazwę się... Hmm, nazwę się... <gasps> Już wiem. osiem. Stella osiem. A czemu ja się nazywam Tella, a nie Stella? Co to jest? A jak wpiszę osiem Tella osiem, to będzie zajęte? Będzie, ale chcę to sprawdzić. Jest, jestem sławna. Dobra. osiem osiem Tella osiem osiem. Nie będzie. Wiedziałam. Y, teraz hasło i tutaj wytnę, bo się boję, że jakiś hakerzy, w których... Hakerzy, hakerzy, których... W które nie... Dobra, piszę to hasło. Kurde. Dobra. Jeszcze raz.
Mhm. Ym, może... O, coś... O, hej. No, nie, już cię pozdrawiam, Angel White, serduszko. Pozdrawiam też, że w tamtym odcinku cię już pozdrowiłam, ale pozdrawiam cię jeszcze raz. Pozdrawiam też... Pozdrawiam też... Pozdrawiam też... Mhm. Y, Total Gear. Co to? Aha! Dobra. Teraz pewnie mnie nie słyszycie. W końcu. Jakie to głupie uczucie, tak znowu. Star. Dobra, dalej. Okej, to już od razu zaprośmy osiem tele osiem. Czyli mnie oczywiście. Co to jest? Co to jest? Ja się tego boję. Co to jest? Co to ma być? Aha. Zaproś mnie. Tak. Tak. Jeszcze raz. Ja nie napiszę. <laughs> Dobra, więc e, ja sobie dam grafa. Kanał. Ej, no czemu wszyscy się pytają o kanał? Ja się tego wstydzę. Hmm. Napiszę: hej, to ja Tella. Czekajcie, bez spacji. <laughs> Jakie ja jestem głupia, żeby nazwać swój kanał Hej, to ja Tella, skoro nikt nie wie, że ja jestem Tella. Wytnie się to.
Jejku, a ja teraz nagrywam. No, no nie piszcie mi na razie, bo ja teraz jestem w traumie. Nie wiem, czy nagrywać z kimś. Pozdrawiam Niki, Niki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Chyba cię już pozdrawiałam w tamtym odcinku. Tak, pozdrawiałam cię, ale pozdrawiam cię jeszcze raz. No i znowu pozdrawiam Angel White, serduszko. Jejku, więc może będziemy nagrywać razem. Dobra, nie, nie, nie pisz. Może, ale... Może, nie wiem. Aha, nie ma to jak backspacji. Dobra, pozdrawiam. Olusia A A dwa tysiące jeden. Dobra, wyślij. No dobra, może my tutaj wejdziemy. Nie mam dać sobie grafa. A, suba. O, dziękuję, to y, ty też podaj. To ja też cię subuję. Aha. <laughs> Zasubskrybuję. Tak. <laughs> Jaka jestem głupia. Spoko. Dobra. Mm, tak, jak już jestem tutaj, yy, tutaj. No mamy super. <laughs> To pokażę wam nowe, moje, moje nowe zdjęcie. Lubię się chwalić, yy, tak bardzo lubię się chwalić, tak bardzo lubię się chwalić. Jezu, święty. To, to, to jest po prostu zdjęcie, to jest tak znakomite zdjęcie. Ile ja nagrywam już? Ile ja już nagrywam? Dobra. To w następnym odcinku dokończymy osiem osiem tella osiem, bo nie wiem, ile nagrywamy, więc papatki.